Cześć! Chciałoby się powiedzieć vlogmas dzień pierwszy, ale w tym roku vlogmasa jako takiego stricte, żeby codziennie pojawiały się filmy, nie będzie, dlatego że w tamtym roku pamiętam, co się działo i pamiętam, jak bardzo byłam zmęczona tym vlogmasem i tym wszystkim. Później nie mogłam się odkręcić naprawdę jeszcze cały luty i stwierdziłam, że chyba też nie chcę aż tak nadszarpnąć swojego zdrowia tymi codziennymi montażami nocnymi i tym wszystkim. Ale myślę, że i tak się wszyscy będziemy cieszyć, jak filmy będą się pojawiały. Oczywiście będą pojawiały się regularnie, tak jak do tej pory się pojawiały, ale może nie aż z taką częstotliwością, ale na pewno chcę Was troszeczkę rozpieścić tutaj świąteczną tematyką, dlatego że już nawet bym powiedziała od listopada przygotowywałam się do tego, aby, aby ruszyć z tym świątecznym anturażem. Mamy kalendarz adwentowy, oczywiście już mi ta bateria, zaczyna się. Zaczyna się vlogmas i już, i już pada telefon, aparat. Yy, zacznijmy od kalendarza adwentowego, jakby nie było, słuchajcie, możecie mówić co chcecie, ale vlogmas, yy, chociaż nie jest to stricte vlogmas, ale vlogmasowe vlogi, no musi być kalendarz adwentowy. To jest magia świąt dla mnie, YouTube'owa magia, magia świąt. I mam kalendarz adwentowy z The Body Shopu, pokazywałam go Wam, może tak go przetransportujemy, będzie ok? O, myślę, że powinno być ok, trochę nam się odbija światło, ale to nieważne. I mam tutaj kalendarz adwentowy przed sobą. Yy, może tego ringa troszeczkę skręcimy, żebyście... O, super będzie teraz. Yy, żebyście mieli piękne światło i zaczniemy od jedynki, którą po prostu zawsze co roku mam problem, żeby znaleźć tą jedynkę. O, o, jest. Wow, super. Yy, I otworzymy sobie od razu jakieś trzy cztery okienka, dlatego że z taką częstotliwością będę właśnie dla Was kręcić, więc, yy, więc nie byłoby sensu, żeby otwierać też inaczej. No i zobaczymy, co jest w jedynce. Tylko nie pilniczek do paznokci. Proszę. W jedynce mamy kokosowy krem do rąk. Te akurat kremy do rąk są fajne do torebki, żeby sobie gdzieś tam wziąć. I mm, czy tutaj jest również taka historia, żeby przekręcać te pudełeczka? Nie wiem, ale będę przekręcała, żeby ten kalendarz adwentowy mi po prostu nie runął. Od razu otworzymy sobie dwójkę i gdzie my mamy dwójkę? Mamy dwójeczkę, a dwójeczka już mi się sama otwiera tutaj. O, widzę już maska jakaś w płachcie.
Fajnie, że jestem zamazana. Naprawdę super. Yy, maska z witaminą C uwielbiam. Uwielbiam, po prostu teraz w ogóle jestem mega wielkim miłośnikiem witaminy C, tym bardziej się cieszę. No i wkładam, z powrotem sobie wkładam. Ciekawe, czy będzie obrazek w tym roku. I już widzę trójkę. Trójka jest tutaj, jest duża i myślę, że to mogą być jakieś kule do kąpieli albo... O, no właśnie, coś, coś takiego okrągłego. I tutaj mamy myjkę i z tej myjki będzie zachwycone moje dziecko. Już to wiem. No i co? No i co? No i co? I tutaj tego nie jestem w stanie włożyć. Hmm. No dobra, więc musimy to, chyba że pozamieniam to tutaj później. No i dobra, otwórzmy jeszcze czwórkę. Dzisiaj mam jakieś takie yy, naprawdę dziwne, dziwne dosyć kształty tych okienek. I otwórzmy czwórkę, a w czwórce jest znienawidzony przez wszystkich w kalendarzach adwentowych pilniczek. O, kucnę sobie do Was, tak będzie lepiej. Yy, jedziemy właśnie do Lidla, zbieramy się, bo powiem Wam, że już jest trochę późno. Mieliśmy godzinę wcześniej wyjechać, a w końcu robiliśmy jeszcze sesję i ym, dla jednej marki i w końcu <laughs> trochę nam zeszło i ogarnąć to wszystko. No, ale dobra, ogarnęliśmy tak naprawdę. Y, aparat mi padł wcześniej na pilniczku. Y, <laughs> pilniczki są zawsze super, co? Naprawdę, nie ma nic lepszego jak pilniczek. To jest, to jest najgorsze, co może być w kalendarzu adwentowym, ale w każdym zazwyczaj jest. Jedziemy do Lidla, powiem Wam, że mm, niby robiliśmy wczoraj zakupy, ale to były takie podstawowe, typu jajka, mleko, masło, a jedziemy dzisiaj zrobić jakieś takie bardziej konkretne. Brakuje mi... <laughs> Czy ten kalendarz cały czas uderza we mnie z tyłu? Dobra, przeżyjemy to. Słuchajcie, jedziemy do Lidla, żeby kupić, um, potrzebuję trochę więcej owoców, żeby sobie je po prostu pomrozić, bo potrzebuję ich do szejków, takich, żeby na przykład sobie robić koktajle na szybko, albo właśnie jakieś szejki. Pomrozić też troszeczkę warzyw, bo um, jakoś tak nie wiem, o co chodzi z tymi warzywami, ale bardzo szybko się psują. Jak przynoszę je do domu, one za dwa dni są naprawdę mm, albo mega słabe, a ostatnio też się złapałam kilka razy, że marchewka mi zapleśniała po dwóch dniach. Więc mm, część sobie zostawię, żeby mieć do świeżych soków, ale część sobie na pewno też y, pomrożę. Co chciałam Wam powiedzieć? A, no dobra, pokażę Wam moje perfumy, no bo no muszę Wam pokazać moją nowość y, na mojej perfumowej półce, więc jeszcze przed tym Lidlem chodźcie. Szybciutka prezentacja tego zapachu i powiem Wam, że jest to naprawdę jeden z bardziej trwałych zapachów, zapachów od Marka Jacobsa, oprócz Decadence, ale Decadence no to, to też jest bardzo intensywny zapach. Ten nie jest y, aż tak intensywny jak Decadence, y, natomiast na pewno nie należy do takich lekkich zapachów typu Daisy. Ym, opisując ten zapach, powiedziałabym, że jest pudrowy, że jest mimo wszystko też kwiatowy, ale bardziej ta pudrowość przemawia. W opisie był, że jest żonkil. Ja tego żonkila nie wyczuwam, no ale wiecie, ja też nie jestem jakimś ekspertem, jeżeli chodzi o perfumy. Natomiast ja bym powiedziała, że to jest taki puder z kremem, z jakimiś takimi kwiatami. To nie jest na pewno zapach w stylu właśnie tych wszystkich Daisy i tych wszystkich lekkich zapachów Marka Jacobsa. No ale dobra, jedno trzeba im przyznać, że po prostu korki to mają mistrzostwo świata.
I wczoraj pokazałam na Instagramie te perfumy i tyle z Was napisało do mnie, że w ogóle nie znacie tego zapachu, ale Was to nie interesuje, zamawiacie w ciemno ze względu na tą butelkę. No i Wam tutaj zaprezentuję te korki. Napisała do mnie też jedna z Was, że otrzymała jeszcze e, dawien dawno, em, otrzymała od swojego mężczyzny pierwszy raz w życiu perfumy e, i to był Marc Jacobs z takimi kwiatami. Myślała, była pewna, że kupił na bazarze, mówi tak, tak wyglądał ten korek. Ale mimo wszystko trzeba powiedzieć, że na pewno te butelki się wyróżniają. Ja kocham Marca Jacobsa za te butelki i za te korki. No po prostu dla mnie to one są przepiękne. Zapach jest na pewno bardzo, ale to bardzo oryginalny. Inny. Po prostu inny. Ja myślę, że wszystkie zwolenniczki takich trochę cięższych, bardziej orientalnych zapachów, ale jednak mimo wszystko kwiatowych, pudrowych, kremowych, będą zadowolone. Jeżeli chodzi o pudełko, prezentowało się tak. No to co? Trzeba się psiknąć i, i lecę na tego Lidla, no bo teraz gdzie można się wypsikać? O, bez ostrości, jak zawsze. Och, dzień dobry, witam Was ja i mój zakalec, który miał być pysznym, puszystym ciastem dniowym, ale niestety wyszło z niego tyle, co widzicie i tak to wygląda, jak się chodzi na skróty. Zawsze to jest akurat mój stały przepis, ale niestety chciałam się pospieszyć i nawrzucałam wszystkiego na raz do Thermomixa i po prostu to yy, zagniótł mi Thermomix i nic z tego nie wyszło. Jak się chce pójść na skróty, to właśnie często tak to się kończy. Trzeba było krok po kroku robić ciasto, tak jak jest w przepisie. No ale nic, no muszę Wam powiedzieć, że jak na zakalec to naprawdę nie jest zły. I witam się z Wami w ten piękny dzień, w piękny poranek. Już pokazywałam Wam mój, mój wypiek, cudowny wypiek, naprawdę udał się fantastycznie, śmieję się. Tak to jest, jak się chodzi na skróty. Ja już kilka razy robiłam to ciasto i zawsze mi wychodziło i teraz mówię, o dobra, nie chce mi się, nie chcę, wszystko nawrzucałam, no i niestety, ale powiem Wam, że Oliwier dzisiaj chociaż ogólnie czytałam, aż wiecie co, przeczytałam, czy powinno się jeść zakalec, bo ja w sumie zawsze, o zakalec, zakalec, nie wyszło ciasto, no ale co dalej? No i tak wpisałam sobie, czy można jeść zakalec? No i słuchajcie, nawet znalazłam różne przepisy na jakieś bajaderki z zakalcem, na w ogóle jakieś spody do serników, że można rewelacyjne robić na tym, więc no, może jeszcze coś z tego zakalca wyjdzie, słuchajcie. Jest przepiękny dzień i dziękuję, naprawdę dziękuję za to, że jest tak pięknie. Odejdę dalej, bo troszeczkę chciałabym ogarnąć tutaj, zaraz będę miała gości, ale powiem Wam jeszcze chwilę, że um, miałam trzydniową migrenę. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać, ja sobie będę robić. Miałam trzydniową migrenę e, i niestety ta migrena nasilała się. Pierwszego dnia ona była taka średnia, drugiego dnia była mocniejsza i trzeciego dnia to była już taka prawdziwa kulminacja, że powiem Wam szczerze, że yy, Mm, dziękuję Bogu, że był mąż w ogóle mój w domu i, i mógł mi pomóc, dlatego że ja do godziny trzynastej, czternastej w ogóle byłam nieprzytomna i nie wiedziałam, co się dzieje. Leki w ogóle mi nie działały, owinęłam sobie głowę kołdrą i słuchajcie, tak mi było zimno na całym ciele, a nie miałam siły się przykryć, nie miałam też siły powiedzieć do mojego męża, żeby mnie przykrył i tak leżałam i mi tak było zimno. I powiem Wam, że obudziłam się pierwszy raz w życiu o godzinie trzynastej, czternastej i byłam przerażona, że ten dzień mi zleciał, a to był jedyny taki wolny dzień mojego męża, który mieliśmy gdzieś tam przeznaczyć na to, żeby gdzieś pojechać, żeby gdzieś pospacerować i, i, i w sumie on mi uciekł nie wiem kiedy. Bardzo chcę zainteresować się tym tematem, dlatego że opublikowałam pierwszy raz w ogóle taką informację na Instagramie, że właśnie te, te migreny mam. I cóż, dostałam wiele porad, naprawdę wiele porad, które mnie trochę zaskoczyły, które na pewno dadzą mi do myślenia. Bardzo dużo osób poleca mi botoks, ale nie ten taki standardowy, żeby sobie, nie wiem, zrobić botoks w czoło albo, nie wiem, w kurze łapki, tylko że ostrzykuje się po prostu głowę do, dookoła, gdzieś w skronie. Muszę się tym zainteresować. Natomiast kilka osób też mi powiedziało, że gdzieś tam nie poleca botoksu, bo jakieś tam blokady się blokują i żeby lepiej pójść do fizjoterapeuty i do osteopaty. Na pewno yy, zagłębię się w ten temat. Yy, poczytałam sobie, że dużo w ogóle yy, pokarmów wywołuje migreny, a ja powiem Wam, że napiłam się od, ja w ogóle praktycznie nie piję alkoholu, zresztą jak mnie oglądacie, to wiecie, że, że gdzieś tam źle się po prostu czuję i mm, napiłam się w czwartek lampkę czerwonego wina i to też daje mi dużo do myślenia, że faktycznie ta lampka mogła wywołać tą migrenę, ale y, biorę ten temat na tapetę. Sprzedałam w ogóle Stamaster, ten taki mój steamer i nie wzięłam sobie żadnego żelazka, tutaj w Mielcu nie mam nic i mm, no obrus nie wygląda tak, jakbym chciała, żeby wyglądał na stole, muszę się przyznać. Yy, interesuję się jakimś steamerem, takim naprawdę super, mega porządnym. Dajcie znać, jak macie jakieś takie, mogą być nawet droższe, ja potrzebuję takiego sprzętu do filmów. Pokażę Wam właśnie, o czym mówię, jak wygląda yy, mój obrus. No jednak, kurczę, wypadałoby go przeprasować.
Nie, chodź, no. Zapraszam. No, up. I myju, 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 myju rączki. No, myju. Szybkie myju, myju, myju. Już umyliśmy, już mamy czyste, prawda? Już wcześniej myliśmy. Super, mamy mydełko. W Lidlu kupiłam takie Yumi Aloe Arbuz. Schodzimy, tak. No, pomóc? Postawić, tak, przewróciło się. Postawmy, o. Super.
Zobaczcie, jakie kupiłam sobie uszy i to są uszy do sesji zdjęciowej. Chcę zrobić taką w jakichś e, przebraniach i ja będę myszką Miki, a mój Oliwierek będzie
Mini myszką i kupiłam mu na kostiumowo kropka p l. Macie bardzo fajne, on sobie jeździ samochodzikami, macie bardzo, naprawdę bardzo fajne y, uszy za mega niską cenę, a te kupiłam na stronie Sinsay i są tak porządne, słuchajcie, ale to tak porządne. Jak szukacie do stroju myszki, czy dzieciom, czy coś takiego, no to będą super. I pokażę Wam te, które zamówiłam dla Oliwierka. I te zamówiłam dla Oliwierka na kostiumowo kropka p l i teraz nie prezentują się może jakoś super. Ogólnie to nie jest jakaś powalająca jakość, żeby nie było, ale powiem Wam, że mm, one na głowie wyglądają tak fajnie, super, no po prostu są taką myszką. Mm, pokażę Wam jeszcze, a bo było do tego w komplecie, yy, był do tego w komplecie nosek, ale on z tym noskiem chodził, strasznie mu się ten nosek podobał i słuchajcie, żartowaliśmy sobie, że takie a, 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 psiki, ten nosek leciał tak do góry i on tak strasznie się śmiał. Tak mu się ten nosek podobał, że w sumie koniec końców musimy go znaleźć, bo ten nosek był naprawdę świetny. Tak się prezentował mój obrus i jest jeszcze nie do końca wyprasowany. Natomiast słuchajcie, poszłam i mówię, nie, no po prostu nie wytrzymam, muszę ten obrus chociaż trochę uprasować, bo wyglądał tak skandalicznie i koniec końców pożyczyłam od sąsiadów żelazko, muszę im oddać zaraz. A jeżeli chodzi o zakupy z Action, to są takie mini zakupy. Kupiliśmy Oliwierkowi Hot Wheelsy, chyba tak to się mówi, dlatego że on kocha, ale po prostu uwielbia samochody. Gdybym miała powiedzieć, co jest jego numer jeden, to chyba samochody. Uwielbia skocznie, uwielbia puszczać sobie z wanny samochody, więc te Hot Wheelsy były trzydzieści złotych taniej ponad niż na internecie. Tutaj w prezencie akurat kupiliśmy dla y, córki naszych przyjaciół taki, to się mówi chyba dekupaż. To jest po prostu taka y, kreatywna zabawa, że tworzy się z takiego materiału, y, takiego króliczka. Tutaj ja kupiłam sobie noże, dlatego że słuchajcie, nie mam małych noży, właśnie takich do krojenia czegoś mniejszego. Mam takie landary tutaj na tym mieszkaniu, że potrzebowałam czegoś na szybko, a ten zestaw kosztował dziesięć złotych, więc super. I tutaj mam do prezentu jeszcze Play-Doh, yy, tak, do prezentu do yy, tego dekupażu mam Play-Doh. No i jeszcze kupiłam kilka saszetek. Bardzo te saszetki lubi mój Oli. Ta na przykład saszetka, już Wam mówię, tutaj macie jeszcze, ale będę Wam czytała skład. One są gluten free, lactose free, vegan, organic, bez cukru. A jeżeli chodzi o skład, to biura, burak puree, banan puree, truskawka puree, jabłko puree, malina puree, czarna marchewka puree. Taki skład, więc super. Polecam Wam w Action te saszetki.
E, aha, jeszcze woda kokosowa. Takie dwie wody kokosowe często kupuję je w Action. No i to w sumie tyle. E, mam właśnie takie dwie, a nie, jeszcze sorki. Jeszcze, jeszcze coś mam. Jeszcze coś mam i specjalnie Wam pokażę, bo się opłaca po prostu cenowo bardzo, jak macie sklep Action. E, chusteczki do wyłapywania koloru. Ja już w ogóle nie wyobrażam sobie prania bez tego, dlatego że y, nawet jakby miało coś zafarbować, to po prostu wrzucacie tą chusteczkę do prania i farbuje wtedy to ubranie dane tą chusteczkę. O kurczę, chyba ktoś właśnie dostał Hot Wheelsy. Oliwierek ma w rączce piłeczkę taką e, kauczukową, którą dostał od dziewczynki e, w takich automatach, e, jak są przy sklepach, takie automaty z piłeczkami kauczukowymi. On nie wypuszcza od godziny tej piłeczki z rąk. Dziewczynka podeszła y, i wykręciła tą piłeczkę z automatu. Ja myślałam, że on ją dawno zgubił, a on ją cały czas trzyma w ręce i w ogóle nie wypuszcza. To jest dla niego takie ważne teraz. Y, I sobie, słuchajcie, nosi te Hot Wheelsy i zaraz Wam pokażę, co z nimi robi. Czekamy na niego. Już reszta jest po drugiej stronie drzwi. Zaraz zobaczycie, co on robi z tymi resorkami. <laughs> I to by było na tyle? Nie, mamy jeszcze jeden. Jednak to na tyle. W moim pokoju dzieje się dzisiaj magia. Dzieje się magia, naprawdę. Kręciłam dzisiaj dla Was tutaj filmy. Jest tak późno, muszę jeszcze poćwiczyć. Tak mi się nie chce tego ogarniać, ale muszę to ogarnąć, bo po prostu nie lubię wchodzić do tego pokoju. O, ale mi ring tu przyświeca. Nie lubię do tego pokoju wchodzić rano, jak tutaj mam bałagan, a tu zazwyczaj mam taki pokój do e, nagrywania. W końcu, po prostu dzięki Bogu. Tu się może dzieć magia, ale no mimo wszystko, jak jednak coś robię na komputerze, czy rano mm, przychodzę tutaj po to, nawet żeby się pomalować, bo tu, tu jest wszystko, tu jest wszystko w tym pokoju. Począwszy od komputera, skończywszy na sprzętach, nad y, całym oświetleniem, nad tych wszystkim, nad tymi wszystkimi rzeczami, które po prostu wcześniej trzymałam gdzieś na widoku. No i to nie było fajne, no bo jak ktoś przychodził, no to te sprzęty były gdzieś, wiecie, gdzieś je było widać. Na szybko jeszcze pokażę Wam zakupy z H and M-u. To są zakupy, które poczyniłam już jakiś czas temu i mm, one będą do sesji właśnie, o której Wam wcześniej mówiłam. Do tej sesji między innymi zakupiłam sobie uszy, więc dla Oliwierka, do tamtych uszu, które widzieliście, kupiłam taką bluzę i to jest bluza z myszką Miki. Do tego nałożymy sobie czarne spodnie na dole i mamy kapcie z myszką Miki, więc myślę, że będzie idealnie. O ile znajdę jeszcze ten nosek, to gdzieś ten nosek, więc yy, taki będzie strój Oliwierka. A ja kupiłam sobie również, słuchajcie, na dziecięcym mm, bluzę i również z myszką Miki.
Taką. E, ona jest krótsza, więc będzie pasowała również, stanę i Wam pokażę. Jest krótsza i będzie pasowała również na przykład do spodni z wysokim stanem, takie jak mam na przykład teraz, to będzie fajnie wyglądała, dlatego że właśnie sięga dotąd. I jeszcze to, co chciałam Wam powiedzieć, że yy, mam takie ogromne, ogromne rękawice, które kupiłam w Lumpeksie kiedyś yy, i to są rękawice myszki Miki. Więc ja nałożę te rękawice i tak złapię Oliwierka po prostu tymi rękawicami, tak widzę to zdjęcie. Yy, gdzieś tam sobie wykonane. Mam nadzieję, że teraz jeszcze będzie fajna pogoda, a zapowiadają cały tydzień ładny, więc yy, wykorzystamy sobie to właśnie do sesji zdjęciowej. Zastanawiam się, czy robić tą sesję na zewnątrz, czy w domu. Oczywiście na zewnątrz. To na zewnątrz. Yy, Bezapelacyjnie. No ale właśnie tak się prezentuje. Bluza dla mnie i bluza dla Oliwierka do zdjęć. Uszy te Sinsay, a Oliwierka kostiumowo kropka p l. Jak chcecie właśnie kiedyś w przyszłości przebrać dzieci może za myszkę Miki. Więc yy, tyle właśnie, jeżeli chodzi o moje zakupy. Ja mam na metr pięćdziesiąt osiem, metr sześćdziesiąt cztery, to jest dwanaście czternaście lat, ale ta bluza jest naprawdę taka spora. Przyszło do mnie pudełko Beglossy i mm, dawno w sumie nie otwierałam takiego pudełka, więc zawsze to będzie coś tam ciekawego. I słuchajcie, ym, tutaj mamy pudełko takie już jesienno-zimowe. Ja akurat wcześniej już sobie wszystko rozpakowałam, bo wiecie co, tu było troszeczkę szeleszczenia. Maseczka do paznokci i skórek w formie wygodnych nakładek na palce. Olej arganowy, ekstrakt z kokosa, olej makadamia, elastyna, ceramidy. Coś dla kogoś. Wiecie co? Zastanawiam się, w jakiej formie, czy to będzie wygodne, jak ja tutaj siedzę. Czy wy się skupicie na tych produktach, czy nie. Ale może zaraz będę robiła swatche tego wszystkiego. I tu mam taką maseczkę. Ona jest z firmy She Hand Laboratories. Wiecie co? To na pewno będzie fajne dla kogoś, kto chce po prostu zrezygnować z hybrydy i wzmocnić swoje paznokcie, nie nakładając niczego. To jest fajne. Nawet jak wcieramy taki olejek, to często znowu coś wykonujemy, a taka maseczka może być ciekawa. Tutaj mam Aloe Vera Scrub od marki Nivea. To akurat Nivea każdy zna. Tutaj mam, słuchajcie, ambasadorki Beglossy dostawały mm, maskary A A Wings i mam maskarę jeden, dwa, trzy, cztery. Nie wiem, czym się różnią, ale sobie na pewno przetestuję Long Lashes Volume. Tu mam jakąś Perfect Separation. Różne rodzaje tych maskar od A A.
I e, tak, co my tu jeszcze mamy? Mamy czekoladkę z Chocolissimo. Słuchajcie, yy, voucher dziesięć złotych na zakupy w Chocolissimo w postaci czekoladki, super. Dzięki Chocolissimo, mega fajne czekoladki, troszkę droższe, ale, ale takie bardzo dobre jakościowo. Z Biowaxu mam tutaj taką próbkę i to jest próbka, yy, już Wam mówię, takiej maski, która ma być insens-, inte- <laughs> Oli się śmieje, bawi się jeszcze. Już w ogóle jest za późno na Ciebie, już muszę się zabierać za Twoją kąpiel. Yy, tutaj mamy mm, hair mask, hair mask, maska intensywnie regenerująca, jabłkowy, ro-, o, ocet jabłkowy, rozmaryn, tatarak, wzmocnienie i blask Karolina. Ach. Yy, tutaj mamy Pierre René Cover Gloss. Chodźcie sobie pomalujemy. Co? Pomalujemy sobie takie usta? Dawno nie miałam takich ust. Już tym bardziej glossy. W ogóle ktoś mi ostatnio napisał, że super mi bez pomalowanych. Dziękuję bardzo. Yy. Wow. Wow. No dobrze. <laughs> Chyba, chyba to już, już, już jest too, too much tego czerwonego, ale na pewno do jakiegoś yy, czarnego total looku to ja totalnie widzę. Tą, yy, w ogóle ona jest taka błyszczyk, ale taki, że daje intensywny kolor bardzo, więc może ja Wam powiem, jaki to jest kolor. Numer zero pięć Pierre René Professional Cover Gloss. Właśnie denerwuje mnie to u innych dziewczyn, jak mówią o jakichś rzeczach, później nie mówią numerów, yy, albo ich nie pokazują, gdzieś tam ich nie swatchują, więc, yy, więc przynajmniej pokażę Wam, jak w-, wygląda na ustach. No i to jest kolor zero pięć. Od marki Botanic yy, mam tutaj multifunkcyjny krem do twarzy i ciała Skin Food Cannabis Porzeczka Made in Poland. Bardzo się cieszę, chętnie przetestuję. Przybliżę Wam, proszę. Tak wygląda. I tutaj wracam do Was ja. Co jeszcze mamy? Yy, mamy super sprawę, bo to jest żel do mycia rąk. Ponad sześćdziesiąt procent alkoholu, usuwa brud, ba-, bakterie bez wody, nasi-, nawilża skórę dłoni, nie wymaga spłukiwania, ma przyjemny zapach. Ta marka Skarb Matki jest naprawdę świetna. Zwróćcie uwagę na oliwki, na rzeczy do mycia ciała i w ogóle. Warto jest coś takiego, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, mieć w torebce. Myślę, że to akurat jest super, chociaż nic nie zastąpi wody, ale na szybko gdzieś na mieście jak najbardziej. A tu mamy jeszcze od A A peeling do mycia ciała, masuje, odświeża, opuncja i amarantus, proszę. I znowu wracam do Was. Ale jestem dzisiaj czerwoniutka w tym.
Może nie tak sobie zrobię, tylko odkręcę, bo zaraz... O, bardzo przyjemny, delikatny zapach, taki nienachalny, na pewno, który nie będzie dominował, tylko taki bardzo, bardzo delikatny, troszkę taki jabłkowy. Więc tak prezentowało się całe pudełko Beglossy, które się nazywa Sweater Weta. I słuchajcie, mam jak zawsze dwadzieścia złotych voucher na start. Tutaj zostawię Wam hasło, jak macie jak macie ochotę, o, tego mi brakowało słowa, jak macie ochotę sobie kupić, to tutaj macie voucher i to działa po prostu na różne inne też Beglossy, nie tylko oczywiście na ten. Zobaczymy, co jeszcze tutaj było i co mogłam innego dostać. A nie, tutaj tak naprawdę widzę, że mm, mogłam jeszcze rękawiczki do y, dłoni, a nie na paznokcie. Albo scrub o innym zapachu. A tak widzę, że wszystkie dziewczyny dostały to samo. I tu mam ten Spierene błyszczyk, kosztuje, słuchajcie, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolor jest naprawdę bardzo ładny. Oczywiście bez przesady do tych uszu i do y, tej bluzy, no to, to totalnie nie pasuje. Ale y, błyszczyk do ust o mocnym kolorze satynowym wykończeniu, intensywnie kryjąca kremowa formuła sprawia, że usta pozostają niesamowicie błyszczące, wyrafinowane, podkreślone kolorem przez długi czas. Olejek arganowy dodatkowo pielęgnuje i nawilża usta. Ja czuję, że one są nawilżone, ale zaskoczył mnie ten kolor, że jest tak intensywny. Dziękuję Wam bardzo. Zmykam, dlatego że jest już późno, muszę wykąpać Oliwierka i w ogóle cieszę się, że nagrałam dla Was tak na szybko dzisiaj tego vloga. Mam nadzieję, że takie vlogi też są fajnym przerywnikiem i odskocznią od takich innych pozostałych filmów. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to serdecznie Was zachęcam, żebyśmy powiększali tutaj e, naszą YouTube'ową rodzinkę. Zmykam do mojego synka, do mojego męża. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym buziaki. Pa!